A good driver knows when to start and when to stop. This is where we start. My name's Milo Burek. I'm a wheelman.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Jest to kolejny odcinek z gry Vin Diesel Wheelman. Mapa. I mamy chyba tylko jedno zadanie. No to robimy pogoń za karetką. Podsumowanie misji. Okej.
Milo, you may take me back to the casino now. Home, James. <laughs>
Mam wrażenie, że już to zadanie było.
You know, Milo, from some people you expect better.
A bynajmniej jego jakaś część.
You never disappoint. Our broker friend, he folded too quickly.
Chyba że mi się wydaje. No nieważne.
Talked so fast I had to hit him to slow him down. <laughs> So disappointing. The rival buyers are coming. My men are entertaining the broker while they wait for them to arrive.
No ta limuzyna tak ze skręcaniem to za dużo nie ma nic wspólnego.
Sometimes my men have more fun than I do.
Tu mamy jechać?
The burden of leadership.
Okej.
<laughs>
Co się śmiejesz?
Sí, ¿qué pasa? ¿Qué has dicho? ¿En serio? El broker. Ah, ya entiendo. ¿Y cuántos policías? Tantos policías. Entonces dime, ¿cómo es que no te han pillado a ti? ¿Qué? ¿Saliste corriendo? ¡Corriendo! ¡Sigue corriendo! ¡Te encontraré y te mataré! The stinking police have raided the mansion. Who do they think they are dealing with?
O.
Hmm? Who? I am Paolo Leal. I teach them pain. I will... Ah, the broker. They have him in an ambulance. Milo, go and get him.
Okej. To jednak nie mieliśmy tego zadania, bo myślałem. Bynajmniej taki początek był drętwy. Okej. Znowu telefon.
I want this cucaracha. Him or the information on who the other buyers are. I do not care which.
Na pewno ta limuzyna jest mega opancerzona.
Go. And do not fail me, Milo. Do not fail me.
Ale jeśli chodzi, tak jak mówiłem, no ciężko się skręca.
Jest karetka. Zatrzymaj ją. Aha, czyli co, trzeba ją rozwalić? A, oponę. Myślałem, że po prostu na maksa ją roztegować. No, za prędka to nie jest limuzyna. A karetka daje czadu. Gdzie ona pojechała? Tu? Gdzie ona jedzie? Jesus. Nie lubię takich misji na pseudo czas, bo dojedzie do celu i amba. Będę musiał powtarzać. Dobra, zrobimy to inaczej. Przyspieszymy trochę. Dawać w opony. Okej. Jedna opona out. Druga. Wszystkie trzeba będzie, czy tylko trzy? Zobaczymy. Jeszcze chwila. Dobra, trzy są. Czyli pozostała jedna. Dobra.
What's this world coming to? Even an ambulance ain't safe?
You win. This is what you want. It's a tracking device. It will activate once I have placed the information somewhere safe.
When?
Soon. Very soon. Maybe we do business someday, eh? Under better circumstances.
Może. Misja zakończona, super. Pojawia się za to kolejne odwrócenie uwagi. No to próbujemy ją zrobić. Podsumowanie misji standardowo.
Wóz jest.
My men are in place. The police convoy is due at the ambush point in minutes. You must move quickly.
No to lecimy.
I trust you in this more than I trust my own back.
Grzejemy. Tamta misja z karetką była mega prosta. Fajnie jakby tak większość takich było misji, ale niestety
Idiotas! The convoy came sooner than expected.
tak nie będzie.
It is a mess I need you to fix. Get there, fast. There is no time to be subtle.
No znowu coś na pseudo-czasówkę nam dano. Nie chcę używać tutaj swojego powerka. A, przeskocz do transportu więźniów, dobra.
Now, mijo, do it. Go now. Get in that vehicle and get them to my safe house. Go!
Jest policja. Ma ochronę. Jadą mega szybko. Fajnie, jeszcze mi się policja tu włączyła do ruchu. Nie wiem, pozbyć się ich, czy jak? No nie, miałbym ten wóz. Gdyby nie tamta sytuacja. Ale nie ma tak łatwo, jak widzicie. Jeszcze mnie rozwalą ten wóz. Gdzie oni pojechali? <laughs> Dobra. Dobra.
Rudy!
Mamy go zawieźć.
I should have guessed Pablo would send me back.
No super, tylko trochę wolny jest ten pojazd.
Get us to the safe house.
Ale nie dają nam spokoju. O-o. All action. Już 3 gwiazdki.
Ten jest najgorszy wóz. Piękna to była akcja. O drzewo się zatrzymał. Dobre to było. Niezły skok. Ważne, żeby się pozbyć tych glin wszystkich. Ładnie go rozsadziło. Tego też.
What's going on? Why so slow?
Dobra, jak chcesz szybciej, to masz. Nie ma problemu. Tylko nie mam powerka, żeby ich rozwalić. Ale może nam się uda dojechać. Oby. Nice. Tak to się robi. Oh yeah. Ja, minęliśmy tam cel. Musimy nawrót zrobić. Trochę ich wydymaliśmy, ale to nadal za mało. Może damy radę. Jo, więcej wozów nie było. Dzięki. Haha. Right. Shit. Blokada.
What's going on? Why so slow? What's going on?
No to żeśmy tutaj się nieźle zatrzymali.
Why so slow?
Oni chwilowo też. Dobra nasza. Dobra, powerek. I grzejemy. Ale policję mamy z boku. Haha. Oh yeah. Fajnie. Nie wiem, jakim cudem przydzwoniłem. Nasz samochód już tutaj jest prawie rozwalony. Słabo to widzę. Ale może uda nam się dojechać.
Tam zablokowali, a my mamy tutaj cel. Haha. Kolejny wozik. Rozwalony. I o to chodzi. Dobra, użyjemy za chwilę powerka. I jeszcze cywilne samochody. To była niezła pułapka. Ale im się nie udało. Juhu, kolejny rozwalony. Jest gdzieś cel. A, tu z tyłu, fajnie. Dobra, mamy ich na widoku. Co jest? No nie chcę, no ale... No co jest? Mamy ten cel. No i czemu nas nie zalicza tutaj dojechanie? A, bo mamy pozbyć się glin. Świetnie. No i mogę przegrać przez to. Jak mamy tym gratem uciec? On jest tak wolny, że nie ma opcji. Jeszcze tym bardziej, że mamy teraz rozwalone opony, no. Nie no, zarepiście. Cały czas nas będą ścigać. Kolejna blokada. Haha. Po prostu super. Hehehe. <laughs>
What's going on? Why so slow?
No jak grzebiecie, no. Taki pojazd.
What's going on? Why so slow?
Bardzo wolny. Nic na to nie poradzę.
No chyba nie mamy szans uciec tym pojazdem. Tak, kolejne przybywają. A jakbyśmy się przenieśli na inny pojazd? To mnie ciekawi. Co tu się dzieje? No już płoniemy, no. Nie ma opcji, żebyśmy to przeszli. No nie, jeszcze ten glina, tak? Dajcie mi spokój.
Let me out of here. I'll drive.
Fajnie, przywaliłem.
Are you trying to get us caught?
Nie, no nie wiem, czy możemy się przenieść do innego wozu, czy nie. Ech. Właśnie, tu gdzieś były na mieście garaże do przemalowania. Tylko gdzie one są? To jest pytanie.
What's going on?
Piękne to było.
Why so slow?
No nie, no znowu nas mają na celowniku. No jak? Przecież nie było. Co ja mam zrobić? Trochę to jest porypane. Jestem już z powrotem. Udało mi się uciec z policji, jak widać. I teraz spokojnie możemy dojechać do kryjówki. Powiem szczerze, no problemy z tym trochę były. Ale udało się, na szczęście.
I tutaj musiałem wjechać w jakiś tunel, gdzie oni nie dotarli. I dzięki temu właśnie udało mi się zgubić tą głupią psiarnię. Ale muszę teraz wyjechać z tego tunelu, żeby tam dojechać. Mam nadzieję, że ponownie mi się nie pojawią policjanci, bo byłoby to głupie. Ale zobaczymy. Przyspieszmy to trochę. Czyżby ten tunel miał koniec? Miał, na szczęście. Dobra. Teraz tutaj spokojnie. Aby nie robić tylko żadnej burdy. A będzie git. Dobra, dojeżdżamy na szczęście.
We're almost there. Buen trabajo, Milo.
Okej.
<laughs> At last, Milo. Buenísimo. Now evaporate. I cannot risk this again.
Okej.
And you are a vortex of trouble.
Misja zakończona. Super. Odblokowano świat. Doszło dużo misji pobocznych, jak widzieliście. I oczywiście misje główne. No ale po tych bojach zakończymy sobie odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!